Witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty. Łukasz Ekiert ze mną, TEDE, witaj.
Witam serdecznie, Łukaszu. Miło mi Ciebie gościć u nas na żywo w Tedenoweli.
Właśnie, bardzo dziękuję oczywiście na początku za zaproszenie do Ciebie.
No kurwa, słuchaj, no ty mnie zaprosiłeś do siebie, ja zaprosiłem do siebie i jakoś to działa.
Dobra, nie będziemy tutaj przedłużać. Od razu z grubej rury, co się wydarzyło na słynnym Sylwestrze?
Mów o tym, gadaj. No. Stary, wydarzyło się dokładnie to, nie wiem, czy oglądałeś live z zeszłego tygodnia albo shot z tego. Stary, wydarzyła się taka sytuacja. Przyleciał strojak i mówi, chodź, bo tam tańcula jest. Ja mówię, ty, ja nie chcę w ogóle z nim gadać, żeby z nim gadać. Chodź, więc wyjaśnimy z nim. Ja mówię, ja sobie wyjaśnię z nim, ja nie mam z nim do rozmawiania. A on się z nim tam, wiesz, ziomkował, nie? Ja przychodzę, moja, jak się okazało, moja dziewczyna najpierw do niego faktycznie podeszła i powiedziała mu, tak, to była prawda, tylko że nikt nie użył żadnego brzydkiego wyrazu, ani jednego.
Czy to była prawda?
Bo tam, gdzie myśmy siedzieli, tam było cicho, tam normalnie słychać było rozmowy. Wszyscy, którzy tutaj są, tam byli. I ona powiedziała mu, że jak oni mogli nagrać kawałek na mnie, jak on mógł nagrać kawałek na mnie, skoro ja tak miło się o nim wypowiadam. Że to jest w ogóle bez honoru historia. No bo ja faktycznie wypowiadałem się Arku Tańculi w miły sposób, bo ja uległem jakiejś, kurwa, nie wiem, naiwności swojej przy tej akcji z Ferrarim, była akcja z talerzykiem, to mi się zrobiło go szkoda.
Okej.
Mówię, w porządku jest ten ziomek, no kurwa.
Tam zmielony został mocno.
Został zmielony, zadeklarował, że nie będzie ci... Mówię, uwierzyłem w to, człowieku. Spotkaliśmy go raz w życiu, go widziałem na oczy. Na Fejmie 20, jak byliśmy, robiliśmy tę nowelę. I to jest w ogóle u nas...
W Krakowie, tak.
Tak.
To pierwszy raz chyba byłeś wtedy w ogóle.
I to jest... Byłem pierwszy raz na Fejmie i różnych zawodników spotkałem. Spotkałem jego i on bardzo miło do mnie, ja do niego miło, powodzenia. I to był raz, ja go widziałem w życiu. Nigdy w życiu nie widziałem gościa. Ani żadnej interakcji nie miałem z nim. I to wszystko. I ja przyszedłem tam, to już było, Natalia to powiedziała, to też trwało chwilę, no to powiedziała i siadła. I ja przyszedłem, wszedłem jakby za sofę, wziąłem kurtkę, mówię, wychodzimy już, nie, do niej. I w tym momencie on do mnie podszedł i do mnie z ręką, mówię, słuchaj Arek, ja nie mam z tobą o czym rozmawiać. On mówi, ale porozmawiamy, ja nie mam o czym rozmawiać, ponieważ... I powiedziałem to, co powiedziałem tydzień temu. Ja wszedłem do świata freaków nie jako zawodnik, bo ja nie umiem się bić, nie chcę się bić, nigdy się nie biłem i nie mam zamiaru się bić. I jakby to nie jest moja płaszczyzna. I kumam, że wy sobie robicie jaja w odcinkach ze mnie i z Wuwunia. Możemy sobie tak robić, to jest fajne. Ale w momencie, kiedy wy weszliście na pole rapu, musisz się liczyć z tym, że ja teraz w każdym momencie mogę ciebie zahaczyć w kawałku. W dowolnym momencie. A on mówi, dobra, zajebiście, rób tak, dla kontentu, wszystko. Ja mówię, ale Arek, ja się z tobą nie będę układał. Po prostu oczekuj nieoczekiwanego. I wyszedłem. I to jest koniec rozmowy, stary. Nie ma żadnego ubliżania, nic. Rozumiesz?
Ale słuchałeś tego wywiadu, który z nim nagrałem ostatnio na Prime?
Słuchałem go jadąc tutaj dzisiaj I stary, to co to on opowiada, to jest, no moja refleksja jest taka, że on, no ja wiem, że on był porobiony i pijany.
Okej. No to sam to przyznał też.
No wiem, ale no ale to stary, to właśnie to sprawia, że ja nie mam na niego sympatii, bo jak ci powiedziałem na początku, ja uwierzyłem w tą jego przemianę, no.
<laughs> Jakby to nie jest tajemnica.
No serio w to uwierzyłem, że on się zmienił.
Nie, to wierzyć Freak Fighterom to...
No nie no, ale kurde, wiesz co, ja myślałem, że w obliczu takich, wiesz, grubej akcji, którą mu ten Ferrari wykręcił, tych zarzutów, to że on sobie wziął do głowy, kurde, wiesz, że coś, no, że to może być jakiś impuls w jego życiu, by coś zmienić. No po tej rozmowie z tobą, którą dzisiaj widziałem, to on ma w planie mieć taki impuls, że się zaszyje, no jakby to nie moja sprawa jest, nie? Ale stary, analizując to, co on u ciebie mówił, nie? On powiedział tak. My jesteśmy youtuberami. No więc nie wiem, czy ty masz świadomość tego, że ja byłem youtuberem w 2012 roku, robiąc daily materiały na YouTubie przez 2 miesiące z Ameryki. Kiedy Arek Tańcula, nie wiem, na YouTubie może kotki oglądał.
A chyba w tym studiu też robiliście content kiedyś.
Robiliśmy content mnóstwo razy. To, że on tego nie wie, to nie znaczy, że ja tego nie robiłem. Wiesz. No to więc to, że my jesteśmy, oni są youtuberami, ja nie jestem, stary, to nie ma znaczenia. To, że ja powiedziałem, każdy może rapować. Dzisiaj jesteśmy w takich czasach, każdy ma prawo rapować. Tylko jeżeli robisz diss, chcesz rapować, wchodzisz w świat rapów, no siłą rzeczy. Ja w tym świecie będzie 29 lat.
Więcej niż ja żyję.
29 lat w tym roku, nie? 29 lat. Chłopie, no to jest ponad pół mojego życia, grubo, nie? Ja mam 49 będę miał, no to 20 lat nie rapowałem, 29 rapuję. No więc jest to dla mnie dość ważna rzecz. Jeżeli jakiś patałach, no bo to jest patałach w kategoriach rapu, nagrywa sobie kawałek, czy on jest dla jaj, czy nie, to ja nie muszę tego w ogóle rozpatrywać, bo on wchodzi, jak ja wszedł <laughs> do freak fightów, no, bić się. On jest zawodnikiem, ja nie jestem. Jak on nagrywa kawałek, który jest disem, to on przekracza pewien Rubikon. Czy ten Rubikon, wiesz, jest umowny i kiedyś można, tak jak z Nowatorem wczoraj w audycji, po 19 latach sobie podaliśmy rękę i pośmialiśmy się. Oczywiście. A drugi Rubikon jest jak Rychu Peja, nie? No tam nie do... <laughs> Ten Rubikon jest nieprzekraczalny.
Nieprzekraczalny.
Raczej. Ale to, że ten głąb nie wie, znaczy diss, słowo diss pochodzi od słowa disrespect. To jest brak szacunku. No więc jeżeli okazujesz komuś brak szacunku, to liczysz się automatycznie z brakiem szacunku z drugiej strony. No wykreślasz się ze strefy szacunku. No i teraz masz całą tą akcję. Dlaczego oni to zrobili? Widziałeś Zero Absolutne ostatnie? To stary, tam jest historia, że Olejnik przyszedł, że do Szalonego, że do kanału Zero go zapraszają. Chłopie, nikt nie zaprosił nikogo do kanału Zero. Tego nie ma. Myśmy to puszczali. My powiedzieliśmy, że Olejnik nagrał ten diss na mnie w końcu i wtedy przyjedź do Warszawy, spotkamy się gdzieś i on wykona to na żywo, a ja Po prostu go zdisuję na freestylu. I to nagramy, zmontujemy i puścimy w kanale Zero. To, że Szalony jest głąbem i nawet nie zweryfikował tego, uwierzył w jakiś, że będzie koniem trojańskim, to są ich problemy, człowieku. I to, że oni zrobili się debili, nagrali kawałek z Tomkiem Olejnikiem, o którym Szalony mówi, że jest debilem. O Arku Tańculi pisze, będzie ten mądrzejszy, no w sensie, że raczej nie mądrzejszy, to już jest, pomijam. I ja, właśnie, i na końcu tej rozmowy z Tańculą powiedziałem mu, słuchaj, teraz, w momencie, kiedy wy zrobiliście kawałek z Olejnikiem, to każdy, kto robi cokolwiek z Olejnikiem, współpracuje, jest takim samym debilem jak on dla mnie, no. To jest jakby, no, oczywista dla mnie sprawa, no. Albo wykorzystujesz niepełnosprawnego, bo też mu powiedziałem, no, niepełnosprawny Olejnik, wykorzystajcie go, a jeżeli z nim współpracujesz świadomie, no to stawiasz się w jednym szeregu z nim. Koniec, kropka. Nikogo nie obraziłem w żaden sposób.
Też Arek to przedstawił.
I Arek Tańcula żadnej ręki nawet nie chciał podnieść, a najlepsze jest to, że on potem ze Strojakiem tam siedział. Rozumiesz? To jaka zagadka, że on chciał mi
Bo to mnie zdziwiło właśnie, że aż...
To jest jakiś jego science fiction, człowieku, bo on nawet nie miał słowa mi powiedzieć nic, a siedział potem z Mateuszem. I sobie, wiesz, bawili się dalej.
Bo on też powiedział, Arek Tańcula też powiedział, że Tomek Olejnik jakby przedstawił go jako twojego arcywroga. Ja się go zapytałem, że gdzie Tomek Olejnik, arcywróg?
Jakiego arcywroga, człowieku? Ja sobie toczyłem, kurwa, jak każdy se toczy bekę z Olejnika, to ja też se toczę bekę z Olejnika, ale właśnie ze względu na to, o czym powiedziałem wcześniej, bo 29 lat mojego życia spędziłem na robieniu muzyki rap, które jest dla mnie bardzo ważną rzeczą. Jak pogodziłem się z tym, że są takie czasy i każdy może rapować, jakby nie ma tego, wiesz, parytetu, kurwa, na to. Natomiast, kiedy ja usłyszałem kawałek Tomka Olejnika, taki przy G-klasie, jest taki kawałek, jego pierwszy singiel, nie wiem, nazwijmy to pierwszy singiel. No to jest, kurwa, moment, w którym będzie <laughs> za dużo, nie?
Za dużo?
I moment, i dlatego mówię, niech on mnie zdisuje, tylko o to chodziło cały czas, żeby toczyć z niego bekę. No, on nie jest żadnym arcywrogiem, on nie jest dla mnie w ogóle żadną postacią ważną człowieku w życiu. Oczywiście w kategoriach toczenia beki jest to fajny element taki folklorystyczny na jakąś chwilę, ale to ile można się pastwić na jakimś ułomnym chłopakiem, kurwa, no.
Gdzieś Arek cały czas mówił, że oni to zrobili w kategorii żartu i trochę za bardzo to, za mocno to odebrałeś po prostu.
Ale ja rozumiem, że to był żart, tylko on nie był zabawny, rozumiesz? To jeżeli ty sobie żartujesz, że nie podam ręki złodziejowi, no to dla mnie nie jest śmieszne. Jakby, gdyby on to, wiesz, bo oni mówią, że my ukradliśmy im pomysł na podcast. No chłopie, przecież to jest, kurwa, jakiś... No <laughs> stary, to oni wymyślili talk show, kurwa? No to zobacz, oni siedzą przy stole takim, a my mamy, kurwa, inny stół, telewizory dookoła, plan odcinka, kurwa, inaczej to wygląda.
Ale podstawowa różnica to, że wy robicie live, a oni robią odcinki.
No właśnie, jakby to jest, wiesz, to ja rozumiem, że to jest jakiś taki nie wiem, taka narracja, która miała, nie wiem, towarzyszyć temu, że to oni wymyślili, kurwa, koło. Oni nie wymyślili koła. I faktycznie oglądałem te ich programy z Wuwuniem Shit i mieliśmy z tego bekę i mówiłem to nawet, że oglądamy ich i fajnie, ha, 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 hi, hi, hi. Natomiast kiedy usłyszałem, że Tomek Olejnik, bo to też, kurwa, miejmy świadomość, Tomek Olejnik, przecież to wyglądało tak. Tomek Olejnik puścił fragment dissa z Kaczorem BRS, gdzie mnie od kurew jedzie.
No właśnie.
To od kurew jest wycięte. Moment, gdzie
Ale jak jechał Tomek czy Kaczor?
no, jechał Kaczor, a Tomek jechał z nim, podbijał go, ale to jakby zwrotka była Olejnika.
Okej.
Bo zwrotka Olejnika jest w tym teaserze, jest ta sama zwrotka, co jest w tym kawałku z Szalonym i Tańculą, tylko ten moment z kurwą jest wycięty i jest 4 razy powtórzone dwie linijki.
Okej.
Jakby nie ma 6, no jak sobie zobaczysz, tam nie ma 6 linijek, powtórzone jest. Ten moment, gdzie jest przygarnął cię Stano, jesteś kurwą jebaną. To tam tego nie ma. No bo szalony, to żeby nie było tego, tak? I jak oni puścili zapowiedź tego disu z tym Kaczorem BRS-em, to w ogóle było jakieś dziwne, no ale chuj w to. To myśmy to puścili, najpierw ludzie ich wiesz, no w komentarzach zjedli, puściliśmy tą wersję, gdzie Wuwunio przerobił ich w AI-u, że mnie propsują i ewidentnie ten Kaczor BRS się wycofał z tego w tym momencie, nie? Olejnik został z ręką w nocniku. I spadł mu, kurwa, szalony reporter, kurwa, zbawca Tomka Olejnika, nie? Który sobie bzdurał, że ktokolwiek w ogóle dopuściłby do tego, żeby ktoś go zaprosił do kanału Zero. To jest w ogóle, to nawet nie chodzi, że my byśmy zapisali Stanowskiego, on by powiedział nie. No kurwa, my byśmy nawet nie wpadli na to, żeby go zapytać o to. Co więcej, nawet mieliśmy pomysł przez sekundę, jak oni to puścili, że nagramy odpowiedź i jeszcze Stanowi napiszemy zwrotkę, nie? Żeby go, ale mówię, nie będziemy, kurwa, w ogóle się mieszać w to, jebać tych łaków, kurwa, bo teraz to są na nas łaki, no rozumiesz? A z tych rozmów twoich z Tańculą i z tej głosówki szalonego ewidentnie wychodzi to, że są to koniunkturalne świnie, które na zasięgu zrobią wszystko i oni po prostu w ten sposób chcieli podbić. Zresztą Tańcula to mówi, że on wszystko zrobi dla zasięgów, on nie chce z tego pieniędzy, bo on to robi, żeby ludzie mieli atrakcję.
Ale ty nie wiedziałeś, że na przykład szalony reporter jest taką osobą, że on właśnie dla zasięgów no jest w stanie zrobić dużo?
No stary, ale to widziałeś, Łukasz, tą akcję, jak ja czytałem wiadomość od niego, bo mi no stary, bo to było tak, że przed kanałem Zero, Zero Absolutne 2 tygodnie temu, kiedy ten diss Olejnika wyszedł, ten ich diss, nie?
Nie, nie, tego nie widziałem.
Ja dostałem nagle SMS-a od Szalonego. Cześć Jacuś, co tam u ciebie? Mam nadzieję, że się lubimy, byśmy się spotkali po nowym roku, coś, nie?
A, nie będzie mnie na Sylwestrze, będzie ten mądrzejszy. Ja to czytałem tutaj, to jest na szotach gdzieś. Mówię, co on do mnie pisze nagle tak z dupy, nie? Mówię, okej, nie? I odpisałem mu, nie no, lubimy się, wiesz, no, nie miałem z nim kontaktu od tego filmu Stanowskiego, no ale wiesz, Stanowski go zgruzował, no ale wiesz, ja mam do niego, jak się miałem do niego sympatię, uczucia, no bo nic mi nie zrobił chłop, nie? Ty. I my mamy audycję i nagle piszą nam na czacie, że oni... I ja patrzę, a to jest kawałek i łączę kropki, nie? Że on mi napisał, że jest fajnie ten, a on wsiadł do samolotu, wysłał to przed wejściem do samolotu i potem wysłał mi głosówkę, którą tu puszczałem tydzień później, ja tydzień nie odsłuchałem, w której on w ogóle tam płacze prawie, że nie chciał, on nie zna się na internecie, może on nie powinien tego robić, coś tam, posłuchaj sobie tego człowieku.
Ej, ale taką samą głosówkę, czy taką samą rozmowę odbył chyba z Boxdelem ostatnio, jak nagrał na niego film, a potem powiedział, no słuchaj, może w sumie nie powinienem tego robić, nie powinienem cię wrzucać do tego filmu.
No ale widzisz, Łukasz, no i to jest właśnie moja łatwowierność, bo ja dawałem mu ten kredyt takiej sympatii, mimo tej całej, wiesz, akcji właśnie Krzyśka Stanowskiego, no film Stana jest mocny naprawdę i zgruzował go mocno, no ale jakby, ale to, no wiesz, nie wchodzę w ogóle w to, no okej, no ale mi, tak jak mówię, mi szalony nic nie zrobił, no to wiesz, było miło, fajnie, pośmialiśmy się, jak się widzieliśmy i wszystko, nie?
No to nawet nie warto nawet tego komentować, nie?
I nagle skąd w ogóle ten pomysł, nie? Mówię, to jest taka liszka, że on mi pisze, że wszystko fajnie, ja mu piszę, że fajnie, a on zaraz mnie jakimś dzbanem disuje, że dla jaj.
Ślisko, tak?
Znaczy, że to jest śliska postać, przecież ja, no nie sądzisz chyba, że ja wziąłem na poważnie, że to jakby zagraża mojej karierze raperskiej czy coś. Tylko po prostu ja powiedziałem to tańculi. Teraz muszę liczyć się z tym, że ja w dowolnym momencie mogę gdzieś cię zahaczyć w kawałku. Ja nie powiedziałem w ogóle, że ja będę odpowiadał na to.
Ale wiesz, że oni tego chcą, nie? No oni się mega by się cieszyli, jak ty byś wypuścił na nich dissa.
Ja wiem, że oni... Ale ja wiem, że oni chcą, ale to nigdy nie nastąpi. Po prostu jeb te dwie faje, człowieku. A wiesz, a jak usłyszałem, że miał mi wypłacić liścia, no chłopie.
Powiedział, że się mega powstrzymał od tego w ogóle, nie?
Mega powstrzymał, chłopie.
Tak, tak.
Tam było moich paru kolegów, może oni nie wyglądają, ale gwarantuję ci, Arku Tańculo, żebyś nie zdążył drugiego ciosu wyprowadzić, żebyś był zgnieciony tam. Nawet nie miałeś tego świadomości, ale to nie, żaden z moich kolegów nie jest takim człowiekiem, rozumiesz? Ja nie obracam się w takim środowisku. Znam różnych ludzi, którzy się biją, lubią bić, ale to nie są moje najbliższe ziomki. To niektórzy tam coś ćwiczyli, coś, whatever, ci co tam byli, nie? I to wszystko, nie? No kurde, stary.
A tak po ludzku to się zawiodłeś na Tomku?
No po prostu zawiodłem się na tym szalonym, no że ja mu dawałem ten kredyt sympatii jakiś mimo tej całej nagonki na niego, nie hejtowałem go, wiesz, wszyscy po nim jechali, ja mówię, nic nie zrobił, wiesz. I nawet tam u nas, wiesz, w programie No, wypowiadaliśmy się sympatycznie, mówię, no to wiesz, możemy się postrzybywać, to będzie fajnie. Ale no oczywiście, no i właśnie o to chodzi.
Bo Marcin też chyba jakąś sympatią go darzył.
A ci, kurde, atencjusze, oni wszystko zrobią, no to wiesz, jeżeli wszystko, no to straciłeś dwóch potencjalnych sojuszników i to jest wszystko w temacie. Ja nie będę żadnych disów na nich nagrywał, chłopie, ja zrobiłem to raz z tym olejnikiem, BRS-em i Sują dla moich fanów na święta w rocznicę 15 mixtape'u na Rychapeje, żeby zrobić prezent dla moich fanów. Zrobiliśmy z tego całą akcję fajną z winylem. Ja sobie nagrałem 3 kawałki, wiesz, dzień po dniu, zapisałem sobie 3 głąbów i byłem zadowolony z życia. Mówię, no, fajnie. Nie, wiesz, nie mam potrzeby disowania raperów, no 3 głąbów sobie wrzuciłem swoje, wiesz, negatywne emocje, było fajnie, nie? A ci se ubzdurali, że tu jakaś będzie... To tak nie wygląda. Nikt nie ma w planie nagrywania kawałków o nich.
To
Znaczy może Wuwunio, ale ja o tym nie wiem.
w ogóle to Arek trochę inaczej przedstawił, bo powiedział,
No bardzo inaczej, tylko że ja wiem, bo ja nie mam od, jak pewno wiesz, od wielu lat styczności z substancjami mocno wyskokowymi. Medyczna nie zalicza się do takich, więc jakby to wiesz. I jak mówiłem to nieraz, mogę poddać się wszelkim testom, tylko 100 tysięcy najpierw ktoś kładzie na stół i potem ja zabieram. No, coś z tego muszę mieć, że będę tracił czas. Natomiast no Arek był tak porobiony, no widziałem, że jest porobiony, no znam.
że on do teraz mówi, że nawet on będzie do chyba dnia walki nawet kontynuował swoją zabawę.
No stary, ale no i właśnie, i to jest, Łukasz, i to jest właśnie ta smutna konkluzja tego wywiadu, który oglądałem. Stary, naprawdę, było mi przykro tego słuchać, bo jechałem tu autem i sobie to włączyłem dopiero. Stary, jak on mówi tam pod koniec tego wywiadu, że on jest influencerem, że on jest youtuberem. Influencer to jest osoba, która wywiera wpływ na innych ludzi. Jak on się deklaruje z tym, że on chla i człowieku, on to mówi normalnie u ciebie przed kamerą, on nie ma z tym problemu, już poza jakąś, wiesz, karalnością tego, no, tych deklaracji, tylko ze świadomością, że no, odbiorcami freak fightów nie są tylko ludzie w pełni dojrzali i jacyś, wiesz, stabilni, tylko jest tu dużo młodych ludzi, którzy dla draki to oglądają. No to stary, to jest nieodpowiedzialny fiut po prostu, no. I jest, kurwa, nie mam na niego żadnego szacunku teraz. Sympatii zero i szacunku też serio nie mam. I powiem ci, Arku Tańculo, jest takie stare chińskie porzekadło. Wypłacić to se możesz, Arek, z bankomatu na kilka samarek i game over.
A też mi się wydaje, że jak teraz Szalony jest na wakacjach i nie ma, gdzieś tam nie zabiera głosu, to bardziej ta uwaga jest skupiona na Arku Tańculi, a Szalony jest tak samo współwinny twojej niechęci do nich teraz, nie?
No może to jest, wiesz, no. No jest, no ale to, ale to są w ogóle, to są ich problemy, ja nie będę brał udziału, kurde, w jakichś przepychankach. To, że oni jakiś odcinek dzisiaj puścili o nas, no kurwa super, no.
Właśnie nie widziałem, ja nie oglądam.
Ja też nie oglądałem, bo to było, nie będę oglądał, Mateusz oglądał. Natomiast wiesz, bo to puścili chwilę przed początkiem naszego live'a, ale wiesz, ale też wiem, że cenzurowali go już.
A tam admin chyba był, nie było Szalonego, nie?
Bo kurwa szalony jest do tego stopnia śliską rurą od odkurzacza Zelmer, wlotową czy wyletową, że on do Mateusza pisał, że on będzie wycinał. Dzisiaj, człowieku, rozumiesz to?
Jest luz, jest luz.
Ale stary, ale przemyśl, że on do mnie nie zadzwonił od tego 20, od tego dnia, kiedy to puścili.
Okej. Tylko do zioma dzwoni.
To on dzwoni do mojego menadżera. Rozumiesz to, jaka to jest śliska rura? No chłopie, no to no ręce opadają, no. No to no niestety, no.
No bo i tak byś nie odebrał.
No ale przecież pisał do mnie wiadomości, to bym mu odpisał chyba, nie? No, no, no kurde.
Tego nie wiadomo.
Znaczy ja nie ukrywam, że gdzieś w tym momencie osobiście do Szalonego nic nie mam, no ale obiektywnie stwierdzam, no, że Tomek jest osobą, która dla tej atencji, dla tych konfliktów, które mu generują te wyświetlenia, no zrobi dużo, dużo, bardzo dużo.
No ale ja rozumiem, że ja rozumiem i ja to rozumiem i wiesz, słuchaj, no ale Arek wydaje się być osobą, która jest sterowana przez szalonego w jakiś sposób, no wiesz, nie na darmo napisał ten mądrzejszy, no w domyśle twierdząc, że nie jest tym mądrzejszym, no chyba to nie jest jakaś tajemnica, natomiast wiesz, widziałem na przykład rozmowę z Jose oglądałem, bardzo ciekawa, tylko że rozmowa z Jose byłaby tak samo ciekawa, gdyby nie było tam szalonego, bo Jose swoją narrację mówił i no tak, i to dlatego mówię, ale on tam mówi, Jose coś mówi o hejtach, a szalony mówi, tak, karmcie algorytm, karmcie algorytm, karmcie algorytm.
Więc mnie to nie dziwi, nie? Na przykład jego zachowanie. Bardziej zdziwiło mnie Arka, gdzieś tam Arka jestem w stanie gdzieś zrozumieć, nie? Sam w sobie. I cała historia też jest mocna.
Więc ja rozumiem, że on ma świadomość, że nawet negatywne komentarze boostują mu to, tylko no jakby w ogólnym odbiorze to w końcu no wszyscy już na nim krzyżyk postawią.
Znaczy, no Tomek...
Nawet ten ziomek taki jest YouTube Fala Hejtu, nie?
Tak.
I on był kiedyś u niego i tam w ogóle poznałem tego, znaczy wiesz, poznałem tą postać i potem go zacząłem obserwować jego YouTube'a. I on nawet zrobił materiał o tym, jak szalony nie rozkminił tego, że nikt go nawet nie zapraszał do tego kanału, tego olejnika. To jest jakiś wymysł, który ktoś rzucił, a ten nic nie sprawdził, tylko wie, że tak jest. No więc wszyscy kolejni, znaczy kolejne osoby stawiają na nim krzyżyk i skończy się baza tych ludzi, którzy jakimkolwiek zaufaniem są w stanie go obdarzyć, bądź też mają do niego jakikolwiek interes, no bo w końcu ci, dla których te wywiady robi, czy wiesz, przy jakich galach też przestaną chcieć, żeby on dla nich to robił, no bo nie będzie wiarygodny i nie będzie, no nie każdy chce mieć ten negatywny algorytm. O.
No, w ostatnim czasie Tomek, czyli szalony reporter, stracił osoby, które się z nim gdzieś tam kumały w cudzysłowie, no to jesteś oczywiście ty, jest Nitro, Boxdel, no to już taka pokaźna gromadka, nie?
No widzisz, no to wiesz, no to kurde, no to może spodziewajmy się, że zaraz będzie ze Sri Lanki taki post jak Boxdela, że tam już zaraz będzie, wiesz, wszyscy się odwracają, czarno-białe zdjęcie, odechciewa mi się fajnego życia i tak dalej, nie?
Wszyscy się odwracają, tak? Odechciewa mi się żyć.
No trudno, no ale to, mordo, na własną prośbę, no przecież, rozumiesz, w tej całej układance, jak ci ją przedstawiam, jakby To oni się do niej wpierdolili sami.
Gdzieś tam też pojawiły się komentarze, że to jest ustawka i ty za kilka miesięcy czy za kilka tygodni zostaniesz ogłoszony jako przeciwnik szalonego reportera na fejmie.
Ja nigdy, ale ja to, słuchajcie, ja to mówiłem wielokrotnie. Mówiłem to w zerze absolutnym. Dla jaj mówimy z Wuwuniem teraz, że myśmy się wycofali, nie będziemy walczyć, bo jak wszyscy teraz tak mówią. Mordo, jedyna opcja, żebym ja zawalczył we Freak Fightach, jest 1 000 000 euro, była taka gadka i wiadomo jaki oponent.
1 000 000 euro?
Człowieku, przecież ja miałem propozycję Hajzera.
Tak, no był ten temat.
Ja miałem propozycję Hajzera, nie będę rzucał kwoty, było to grubo ponad bańkę złotych.
Ale złotych.
Nawet nie podszedłem do rozmowy. Nie ma takiej opcji. Ja nie mam, jakby fajnie się to ogląda, na zasadzie, wiesz, no kiedyś przyjeżdżał cyrk i ludzie patrzyli na babę z brodą albo z trzema cycami. Na tej zasadzie oglądam Freak Fighty.
Ale sami nie chcieli skakać przez płonący obręcz, nie?
No właśnie, wiesz, dokładnie. I to, że ja ogarniam ten temat i patrzę na to, to nie znaczy, że ja chcę brać w tym udział.
Płonącą obręcz.
Ja nie chcę tam walczyć, nie mam zamiaru. Nigdy nie będę walczył, jeżeli oczywiście poza tą jedną sytuacją. Bo w to bym wszedł. W to bym wszedł z pobudek osobistych. Rozumiesz? No, ma to jakieś umotywowanie. Oczywiście teraz inflacja to już tam wiadomo, nie?
Stawka idzie w górę.
Milion euro było rok temu. Ale to się też nie wydarzy, bo propozycja poszła w drugą stronę i została odrzucona. Więc z tego, co słyszałem, więc...
Ale to szacun dla ciebie, bo tutaj siedzą dwie osoby, które odrzuciły walki za pokaźne stawki we Freak Fightach.
No więc wiesz, ale no Łukasz, no kurde, no taka jest prawda, no. No z tym Hajzerem, no to jest 100%, no. No 100% i jeszcze potem pytali, przez Goździalską nawet pytali. Jeszcze potem, nie?
Okej.
Czy na pewno, czy ten, bo najpierw bo Mateusz jest menadżerem koncertowym, a jest Maciek Maj takim menadżerem. I on normalnie, było spotkanie, nie?
Czy ty kończysz temat Szalonego i Arka, tak?
Ja w ogóle tego tematu nie będę kontynuował. Oczywiście gdzieś będą nas podszczypywać, to znaczy my coś możemy ich teraz podszczypywać, wiesz, w programie. I to, co powiedziałem Tańculi, to ja powiedziałem, że teraz mogę cię w dowolnym momencie, w jakimś kawałku zaczepić. A wiesz, Arek Tańcula na przykład jest tak wdzięcznym tematem do różnych metafor, czy szalony reporter. No wiesz, no kurwa, a propos różnych tematów się to może pojawić.
A to mogą nie załapać, że to oni.
I ja mu powiedziałem, ale no mnie to nie obchodzi. Ja powiedziałem mu, i na tym to polega, że teraz ty się spodziewaj niespodziewanego kiedykolwiek. A on mówi, tak, dla kontentu wszystko. Ja mówię, tylko ja się z tobą nie będę układał. Nie będziemy się układać, że ten, to tak nie wygląda i poszedłem.
Ale to zyskałeś przynajmniej nowego słuchacza, bo teraz będzie każde nuty słuchał, podejrzewam.
No nie no, mówił, że kiedyś mnie słuchał i tam wiesz, w ogóle to ta historia z tym, wiesz, że on ma więcej wyświetleń, bardzo fajnie, że ma więcej wyświetleń. No kawałek Nitro, Sentin, ten, Dis Nitra, Na mnie, na tego, na nie Nitra, tylko diss na Nitra też ma więcej wyświetleń niż moje kawałki. Na pewno przez Sentino i przez to, że ludzie... A dlaczego ludzie oglądają Tomka Olejnika? No bo są jego fanami, wierzą, że wygra? No nie.
No tak, oczywiście, że tak.
No oglądają, bo też z niego bekę, no go Paramaxil dymał na tym. No rozumiesz? Ja nie wierzę w to, że większość fanów, odbiorców Arka Tańculi słucha jego kawałka, bo się nim jara. Rozumiesz? Tak to wygląda w tym świecie, że jak jesteś w tej bańce hip-hopowej, nie? To w takim korowym rapie masz swój fanbase, mój jest, wiesz, ruchomy od lat, no ale jest gdzieś tam stabilna jakaś część. Przychodzą nowi, odchodzą, jedni są zawiedzeni, drudzy są zainteresowani, przychodzą, okej. Natomiast o sukcesie takim masowym w rapie i nie tylko w rapie, ale mówimy o rapie, decydują randomowi słuchacze. Czyli im więcej ludzi spoza kultury hip-hop cię słucha, tym masz większe wyświetlenia. Miałem to przy płycie Vanilla Ice, kiedy ja widziałem tych ludzi, którzy przychodzili na koncerty, bardzo ich pozdrawiam, ale to nie byli fani hip-hopu, tylko to byli ludzie zajarani kawałkiem Wyjebane, czy spodobało się coś. To byli ludzie, którzy przyszli raz na koncert, w ogóle nie słuchają rapu na co dzień. I to w dzisiejszych czasach tacy ludzie robią te gigantyczne wyświetlenia, w dużej mierze, oczywiście nie wszyscy, ale te największe wyświetlenia to zawdzięcza się właśnie totalnie randomowym słuchaczom spoza rapu. Więc zakładam, że słuchacze Arka Tańculi są tylko ci słuchacze spoza rapu, bo nie wierzę w to, że słuchacze nawet najgorszej odmiany hip-hopu, takiej funkcjonującej w świecie hip-hopu polskiego, ktoś posłuchał kawałka Arka Tańculi na słuchawkach dla zajawki, nie wiem, bo jest fajny. No nie, to jest niemożliwe. Po prostu jeżeli ktoś słucha, nie wiem, no, nie wiem, Quebonafide, Maty, Bedoesa, to nie będzie słuchał Arka Tańculi. To jest niemożliwe. To się nie wydarzy.
Nie ma takich wariatów.
No właśnie są wariaci, którzy słuchają dla jaj, no to dla jaj tak, no. No a dlaczego ja wiem wszystko o Sui? No przecież nie dlatego, że jaram się Sują THS przygłupem, tylko dlatego, że też jest z niego beka i tylko ja obserwuję go od jakiejś dekady już. I się okazało po drodze, że jest wielu ludzi, którzy też obserwują jego sociale i też se toczą tą bekę, zakładają mu inne sociale alternatywne i tak dalej, nie? To jest taki typ wykonawcy Arek Tańcula.
No nic, dobra, to dziękuję Ci za wyjaśnienie tego tematu.
Dziękuję bardzo.